Hejka, ja jestem Gabi i witam w kolejnym filmie z gry Roblox. Dzisiaj, jak już pewnie widzicie, ponownie znajdujemy się w Bubble Gum Simulator, ponieważ, moi drodzy, kupiłam już nową gumę. Teraz mogę blowować aż milion bąbelków, co jest mega spoko, a dodatkowo kupiłam nowy kolor i myślę, że teraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, właśnie tak, mamy zmieniający się kolor, to wygląda przefantastycznie. A dzisiaj, moi drodzy, spróbujemy sobie wydropić kolejną legendę. Jak już widzieliście pewnie na tym odcinku, tutaj Wam zostawię, wydropiłam Autumn Dragona, więc dzisiaj postaramy się wydropić jakąś legendę, których jeszcze nie mam odkrytych. Zobaczymy, czy mi się uda. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, dzisiaj mamy weekend, więc jest podwójne szczęście. Dodatkowo tutaj w Bubble Passie mam, moi drodzy, do odebrania to szybsze otwieranie, więc oczywiście sobie teraz je odpalimy i przy okazji myślę, że kupimy sobie jeszcze podwójne szczęście. Mi jeszcze troszeczkę tych robuxów zostało. No dobra, kupimy sobie teraz szczęście na jedną godzinkę i spróbuję wydropić jakąś legendę z jesiennych jajek. Zaczniemy sobie, myślę, od tych droższych, czyli od Autumn Eggów i zobaczymy. Ostatnio właśnie wydropiłam tutaj tego Autumn Dragona, więc jestem pełna nadziei, że dzisiaj coś fajnego uda mi się wydropić. Zostały jeszcze przy tym jajku dwie legendy, dwie przy następnym, więc naprawdę jest co dropić. Wy w komentarzu często mi piszecie: Gabi, mam dla Ciebie fantastyczne pety, ale pamiętajcie, ja gram naprawdę dla fanu, więc chciałabym sama dostać te legendy, ale jest mi bardzo miło, że chcecie mi je oddawać i jesteście tacy hojni, ale musicie pamiętać, że ja sama chcę wszystko zdobywać, bo tylko dzięki temu mam z tego frajdę. Przy okazji teraz sobie przypomniałam, że miałam Wam zrobić odcinek z Fruit Eggów, tyle że już ich nie ma niestety. Ale nie ma tego złego, moi drodzy, zaraz Wam pokażę dlaczego. Tak jak już mówiłam, obiecałam Wam, że zrobię Wam ten odcinek specjalnie, wyhaczowałam 3000 jajek, no i niestety przegapiłam te jajka. Miałam przy okazji wyjazd do Warszawy, więc niestety nie nagrałam dla Was tego odcinka, ale moi drodzy, niedługo nadchodzi nowe jajko, więc wydaje mi się, że ono też będzie fajne, na pewno będzie limitowane, więc ja już nie mogę się doczekać. Nie straciliśmy za dużo na tym Fruit Eggu. Wracamy do tej jesiennej części i otwieramy kolejne jajka. Ja jestem pełna nadziei, pełna tutaj oczekiwań na nową legendę. Zobaczcie, nawet się tutaj pomalowałam. Siedzę i czekam. Tylko gdzie ta legenda? No niestety, ale szansa na wydropienie tej legendy jest naprawdę niewielka. Jest to 16 tysięcznych, a ta druga to jest bardzo niewiele, 5 tysięcznych. Więc szanse są nikłe, ale dzięki temu, że mamy dzisiaj właśnie podwójne szczęście, ja dodatkowo jeszcze dokupiłam. Jajeczka nam się bardzo szybko otwierają, więc mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się coś fajnego wydropić. Zobaczymy. Przy okazji możecie mi dać w komentarzu, jaki inny tryb z Robloxa chcielibyście u mnie zobaczyć. Ja się zastanawiałam troszeczkę nad Adopt Me, ale musiałabym tam jeszcze wiele, wiele poznać, ponieważ kompletnie nie znam tego trybu. Ale jeżeli chcielibyście, żebym jeszcze jakiś inny tryb ograła, no to napiszcie mi w komentarzu. Zastanawiam się, bo ja już tak tutaj czekam i czekam, czy tylko ja mam takiego pecha, a wy nie wiem, macie już wszystkie legendy. Możecie mi dać znać, czy macie wszystkie te jesienne legendy z obu jajek, czy nie, bo jestem ultra ciekawa. No jak widzicie, ja mam dopiero jedną, a chciałabym mieć dużo, dużo więcej. Chciałabym mieć wszystkie 5, tam jest jeszcze jakaś tajemnicza, więc może te 6.
No ale coś te legendy mnie chyba nie lubią. Minęło już chyba z jakieś pół godziny i kompletnie nic ciekawego nie wypadło, oczywiście poza epikami, żadnej legendy, więc obawiam się, że dzisiaj znowu czeka mnie ten pech. No ale mam nadzieję, że jednak to się zmieni. Na pewno pokażę Wam, gdy coś fajnego wypadnie, a teraz sobie wszystko przeskipujemy, no bo nie chcę, żebyście się zanudzili na tym odcinku. Nie wierzę! Ale super! Szybko zobaczmy, co tu wyskoczyło. Niestety nie możecie zobaczyć mojej reakcji na żywo, ponieważ już sobie wyłączyłam. Mamy coś pumpkinowego, co to jest? To jest Demon Tree! Widziałam, jak innym wyskakiwało cały czas. O, i teraz ja go mam, ale pogchamp! Mój Autumn Dragon jest delikatnie lepszy, ale no mimo wszystko ten demon jest taki super. Zaraz go sobie uzbroimy, zmienimy go z tą wiewiórką. Nie wierzę! Ale super! Szybko zobaczmy, co tu wyskoczyło. Niestety nie możecie zobaczyć mojej reakcji na żywo, ponieważ już sobie wyłączyłam. Mamy coś pumpkinowego, co to jest? To jest Demon Tree! Widziałam, jak innym wyskakiwało cały czas. O, i teraz ja go mam, ale pogchamp! Mój Autumn Dragon jest delikatnie lepszy, ale no mimo wszystko ten demon jest taki super. Zaraz go sobie uzbroimy, zmienimy go z tą wiewiórką. Widzieliście przed chwilą moment, w którym dropiłam Demon Tree, no i byłam mega szczęśliwa, tylko muszę wam powiedzieć, że to już było naprawdę późno w nocy. Ja coś sobie robiłam, a w międzyczasie jajka mi się wykluwały, no i właśnie byłam ultra szczęśliwa, więc ten dźwięk jakoś nagrałam. Teraz zobaczcie, moi drodzy, kolejne legendy. Niestety nie mam nagranego do nich dźwięku, więc pokrótce je skomentuję. Podczas wykluwania, tak jak tutaj widzicie, otwierałam kolejne jajka za kolejnymi i wypadła mi kolejna legenda i był to, uwaga, Autumn Dragon, już drugi mój Autumn Dragon, z którego mimo wszystko się cieszyłam, bo jest to naprawdę dobry pet, więc jak widzicie, mam już dwa do kompletu, mega spoko. Po jakiejś chwili, nie dłużej, nie krótkiej, udało mi się wydropić kolejną legendę i kto to jest, moi drodzy? Autumn Dragon, już trzeci, więc mam całą trójeczkę do kompletu. Razem z Demon Tree mamy już cztery legendy jesienne, z czego ja ogromnie się cieszę, no ale jak wiecie, zostało mi jeszcze troszeczkę tych legend do wydropienia, więc na pewno jeszcze urządzę takie otwieranie sobie jajek, ale jak na teraz, moi drodzy, wygląda to tak. Zobaczcie na to, jaką mam gromadkę. Mamy jednego Angela i mamy trzy Autumn Dragony i przy okazji Demon Tree. Muszę Wam powiedzieć, że z takimi płonącymi gagatkami fantastycznie się chodzi, fantastycznie się lata. Jestem mega, mega szczęśliwa. No niestety nie było mi dane wydropić już żadnej innej legendy. Zostały nam jeszcze dwie legendy z Autumn Egga i jedna z Leaf Egga, więc jeszcze na pewno sobie urządzę jakieś otwieranie.
Również tutaj możemy wydropić dwa legendarne chaty, więc jest co dropić, moi drodzy. Ale jak na razie mam 4 legendy jesienne, z których się mega cieszę. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, ile Wy macie już legend jesiennych i czy macie wszystkie, które są możliwe do zdobycia. Ja zobaczę, czy już mi się jakaś skrzynka odblokowała, więc zdobędę sobie gemy albo pieniążki. Tu zostało jeszcze 5 minutek, więc za chwilkę sobie przylecę, no bo jak dobrze wiecie, gemy są mi potrzebne do tych jesiennych jajek, a pieniążki do jakichś nowych gum, nowych smaków. O, możemy sobie w sumie razem kupić face'a. Tą skrzyneczkę już mam na pewno dostępną, więc szybciutko sobie pójdziemy po pieniążki i kupimy sobie jakiegoś face'a, ponieważ ja face'a jeszcze nie kupowałam. Wydaje mi się, że on w sumie to nic nie daje nam tak jakby do blowowania, ale na pewno fajnie wygląda, więc za chwileczkę sobie kupimy. Petów na razie nie schowam, bo mega się z nich cieszę. A zobaczymy, jakie face'y są dostępne w sklepie. Zobaczę na jakiś z takich droższych. Ej, dużo w sumie w tych face'ów nie ma. No ta broda jest fajna, tyle że no może nie do mnie. Mi się podoba to z różą. 510 milionów. I jeszcze jest jam. Dobra, ja chcę jama. Te oczy jakoś mnie tak nie zachęcają, powiem Wam szczerze, ja chcę yummy. Kupimy sobie i czy to w ogóle widać u mnie jakoś? A dlaczego ja mam takie straszne oczy? Okej, buzia sama w sobie jest fajna, ale te oczy mnie troszeczkę przerażają. Ej, no ja mi tak nie miał. Ja miałam normal face'a i miałam jam. Czy to jest jakieś popsute? Nie, możecie mi dać znać, bo kompletnie się na tym nie znam, no ale te czerwone oczy troszeczkę mnie przerażają. No nic, powiedzmy, że mogą <laughs> zostać takie szalone. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jak widzicie, żegnam się z Wami razem z gromadką tych fantastycznych legend jesiennych. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z Robloxa, oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę pod tym filmem. Nie zapomnijcie wpaść na mój drugi kanał Mano i Gabi, ponieważ lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Z tej okazji urządzimy dla Was fantastyczny live z Fall Guys, gdzie ja będę próbowała wbić swoją pierwszą koronkę. No i to będzie troszeczkę trwało. Przy okazji w opisie do tego filmu znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka. Wpadajcie, a ja na dzisiaj będę się już z Wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!